Cześć siemanko, witajcie, ja jestem Adrian, a to jest odcinek z podsumowania eventu TOTY w FC Mobile. Jak możecie zobaczyć, zegar już odlicza, 10 godzin zostało. Pożegnamy event TOTY dzisiaj w nocy. Coś się kończy, coś się zaczyna. Będziemy mieli nowy event neonowy. Jak będzie wyglądał, to widzieliśmy wczoraj na streamie. Będzie kilka nowości, ale to już jutro. Dzisiaj właśnie nagrywam taki odcinek, no żeby ten event TOTY podsumować, taki luźniejszy, wiecie, odcinek. Myślę, że warto ten event podsumować, ponieważ wiecie, TOTY to jest jeden z głównych obok TOTSów właśnie eventów w całej grze i przede wszystkim, no właśnie, nagrywam też to, żebyście pamiętali o tym, żeby wydać puzzle, bo wiecie, puzzle to było coś, co w tym evencie głównie zbieraliśmy i dzisiaj, a właściwie to do jutra w nocy, no czyli z dzisiaj na jutra noc, musicie te puzzle wydać, bo jak nie wydacie, to wam przepadną. Bo jak na przykład macie punkty, to je w sklepie tam jakąś ilość wymienicie, ale puzzle wam przepadną, także szkoda byłoby. Także jutro będziemy mieli event neonowy. Będzie między innymi ikona z Polski, nowa ikona z Polski, ale overall słaby. No ale przede wszystkim będzie jedna ikona, która mnie bardzo interesuje w tym nowym evencie. Gościu z Argentyny. Może zanim przejdę do Toty, to powiem wam właśnie na temat Karniwala, bo wiecie, to jest taki event zapchaj dziura. Ja tutaj miałem odbierać pierwotnie gracza za 1000 punktów jednego, albo Zico, albo Roberto Carlosa, ale powiem wam szczerze, nie wiem, czy w ogóle kogoś z tego eventu będę brał, ponieważ no Roberto Carlos fajna karta, numer 1 na lewą obronę obecnie, ale mam już Zambrottę, który również jest bardzo dobry. No a Roberto Carlosa, no oczywiście to są karty z bazowym rank upem, także musiałbym ze 20 rano wydać, żeby ich tu zrobić. Już bardziej by mi odpowiadał, powiem wam szczerze, Zico na kamie i wtedy bym przeszedł na formację 4-3-3 atak, ale no właśnie, wczoraj na streamie dowiedzieliśmy się bardzo ważnej informacji.
Dowiedzieliśmy się, że w tym nowym evencie neonowym jutro będzie Cam, środkowy pomocnik ofensywny z Argentyny i to ikona. Nie będę wam zdradzał, jak się ten gościu nazywa, bo sami możecie dobrze się domyśleć. Gościu, którego no już niestety nie ma z nami, ale gościu, którego kilka lat nie było w ogóle w FIFA Mobile, bo był usunięty. Teraz wrócił. Jest to gościu, który z Argentyną zostawał mistrzem świata, jest legendą Napoli, też trochę grał w Barcelonie. No, sami możecie się domyśleć, o kogo chodzi, także Zico, Brazylijczyku, szkoda, ale nie będę cię brał, a będę brał twojego rywala z sąsiada z Argentyny, że wiecie, o kogo chodzi. Także Carnival raczej mnie tutaj nie interesuje. Toty, podsumowanie. Zakładka main, o właśnie, dzisiaj jeszcze nie grałem, także na wieczór zagram. No i to było całkiem fajne, ponieważ graliście te 4 meczyki codziennie i na koniec odbieraliście Mascherano. To można sobie policzyć właśnie, że ile ten event trwał. Nie wiem, 50 dni czy ile? Może mniej, ale z 50 Mascherano było do odebrania, także można było naprawdę tutaj przykoksić nieźle. Ikony, no to tutaj, żem te puzzle odebrał, no właśnie, puzzle mam jeszcze do odebrania. Ścieżki skończyłem, no minę C chyba jeszcze nie skończyłem, no ale tutaj, no właśnie, mamy jedną, tak, jedną nagrodę do odebrania, tą ostatnią. Co my tutaj? Gruzja, Quicza, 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 Kwaracchwelia, PSG, no właśnie, PSG Liverpool, dzisiaj wielki mecz. Jak myślicie, kto wygra? Dzisiaj grają w Paryżu chyba, bo rewanż jest na Anfield. No to tam Liverpool będzie faworytem, no a tutaj to PSG może rzeczywiście wygrać, bo oni są naprawdę bardzo dobrej formie strzeleckiej, no ale Liverpool zresztą, co ja wam mówię, Liverpool jest obecnie w gazie w tym sezonie, nie obecnie, najlepsza drużyna na świecie, co? Także będzie meczycho niezłe. Wczoraj też był fajny mecz, Real 2-1 wygrał z Atletico, no ale dzisiaj będzie lepszy. Utoty, no właśnie. Mógłbym zaś wziąć gracza 105, ale mi nie jest gość potrzebny. I tutaj słuchajcie, mam 800 punktów, to 800 punktów, 800 puzelków. No i tu jest właśnie nagroda 200 puzelków. To ja biorę te 200 puzli i będę miał 1000 puzli i dzięki temu odbiorę sobie za chwilę gościa do składu.
Za 1000 puzli. I to będzie tyle, jeżeli chodzi o ten event w moim wykonaniu. Honorable Mentions i tutaj, słuchajcie, tą paczkę mam ostatnią do odebrania. Zaś gościu 100 overall będzie, to nas nie interesuje. Wiecie co? Czekajcie, bo kto to może być? Ten Simons? Tak, no nic ciekawego. I tutaj miałem wam mówić na temat gemów, to znaczy otworzę w tym odcinku na koniec jakieś paczki, natomiast tutaj mógłbym wziąć, słuchajcie, dla was tą paczkę Honorable Mentions gościu 104, 107, ale zaś pewnie mi skoczy i tak gość 104, a nawet jakby mi wskoczył 107, taki Messi czy Rüdiger, to i tak bym go nie dał do składu, więc ja biorę trzech Mascherano. Wiecie, no mi nie jest potrzebny po prostu tamten gość. Rozumiem ludzi, którzy naprawdę w to idą, bo 104 to się opłaca, ale mi są potrzebne karty Mascherano i tyle. No właśnie, TOTY galerii i teraz słuchajcie. Mam 1000 puzli i wiecie co? Tutaj odebrałem Buffona i odebrałem Cruyffa i odbiorę sobie Bale'a. Ale czekajcie, czekajcie. Co ty, Adrian, głupi jesteś czy co? Przecież ty już masz Bale'a w składzie i to zrobionego na złoto. Ale słuchajcie, ten Bale, który jest tutaj, to jest Bale sprzedawalny. Więc ja mogę go sprzedać. Odbiorę sobie teraz tego Bale'a właśnie za puzzle, za 1000 puzli i zrobię taki myk, że będę go ulepszał Mascherano, tam muszę tych 20 Mascherano wydać i zrobię sobie tam tego Bale'a na złoto i sobie go dam do składu, a tego Bale'a, wiecie, sprzedam, co nie, i będę miał 5 miliardów dodatkowe. Także 5 miliardów mam teraz, Bale pójdzie na sprzedaż, to będzie kolejne 5 miliardów, czyli 10 miliardów będę miał na koncie przygotowane na następne eventy, bo no właśnie, też taka sprawa, że nie będzie w tym nowym evencie karty 108, także niestety overallu 113 nie zrobimy, także będziemy stać na 112, więc nie śpieszy mi się z tym, żeby rozbudowywać skład. Tak jak wam mówiłem, dwie zmiany, które bym tu zrobił, to no będę miał te 10 miliardów, no to tutaj sobie sprzedam pewnie Cafu i To znaczy nie sprzedam, bo to jest karta bodajże niesprzedawalna, ale sobie dam go do składu, kupię sobie Carlosa Alberto. Zaś tutaj sprzedam Rijkaarda, bo on jest sprzedawalny, a miliard kolejny wpadnie tam. Mniejsza o to. Natomiast tutaj właśnie będę chciał w tym nowym evencie neonowym, co wychodzi w nocy, przejść na formację 4-3-3 atak, jak mi się uda tego gościa z Argentyny, tą ikonę. No nie mówiłem wam, jak się nazywa, bo sami dobrze wiecie. Także taki jest plan. Także tego Bale'a sprzedam. Tu wam zresztą mogę pokazać, że on jest sprzedawalny. No właśnie, 5 miliardów za niego dostanę. Tam plus minus. Także tego Bale'a odbiorę sobie i to będzie po prostu tyle w moim wykonaniu z tym eventem. I na koniec właśnie przejdę tego odcinka jeszcze na sklepu. Także odebrałem Buffona, odebrałem Cruyffa i sobie teraz odbiorę Bale'a. Bale bazowy 107, ale tak jak wam mówiłem, zrobię go na 112. Także Bale odebrany i to by było, moi drodzy, wszystko. Także jak możecie zobaczyć, puzzle wyzerowane, evencik wyzerowany, możemy już czekać na jutro. Też wam przypominam, że jutro jest nowy sezon zarówno ligowy, jak i nowy sezon w Division Rivals. W nocy też się kończy, jak będzie reset. Także pamiętajcie te rangi trochę sobie podbić. A ja na koniec przejdę jeszcze do sklepu. Też zrobię jakiś pack opening, ale mały. Z tego względu, że mam 300 tysięcy gemów. Natomiast nadal będę robił pack openingi, ale wiecie, to już nie będą na odcinkach takie duże pack openingi jak w Toty, co wydawałem po 100 tysięcy, po 200, nawet raz 400 tysięcy wydałem gemów. Nie. Teraz już te gemy będę oszczędzał do maja, jak będzie Team of the Season, ale obiecuję wam, że co odcinek gdzieś tak z 50 tysięcy, może trochę mniej, wydam. Takie jakieś pack openingi będę robił, takie mniejsze. Ale coś tam na pewno wpadnie. Także możecie mnie trzymać za słowo. Karta z Karniwala jest to o Argentyna, ST, ikona. Tevez! Patrzcie, jaki traf. 104. Ile za niego jest z tych puzli? 60, ale no fajnie. Nie wiem, czy będą mi one w ogóle potrzebne. Tak jak mówiłem, akurat jeżeli chodzi o Karniwala, to tutaj Roberto Carlos i Zico by mnie interesowali. Też nie mam, właściwie tak jak wam mówiłem, nie wiem, czy w ogóle będę ich brał. Wiecie co, teraz pożegnanie z eventem Toty po prostu. Te paczuszki, czekajcie, nie, tej paczki nie będę już otwierał.
Te codzienne po prostu otworzę i te dwie za 7,5 i 15 tysięcy. I to będzie, moi drodzy, tyle. Pożegnanie z tym eventem Toty. Kogo my tu mamy? Sona? Chyba tak. Tak. Heung-min Son 104. Szkoda, że nie sprzedawalny. Mógłby iść na puzzle, ale jak mówiłem, puzzle mi są niepotrzebne, także będzie czekał na kolejne eventy. Na przepółkę. Czekajcie. Szkoda, że w tej paczce... Gdzie ona jest? Gdzie ta paczka jest? Tu jest, za 4000. Szkoda, że Son tutaj nie wpadł, bo by było kolejne pół miliarda. A tu zaś gościu 98 wart 20 milionów. Oczywiście. Czemu miało być inaczej? No i tak jak wam mówiłem, lecę z tymi dwoma za 7,5 i dwoma za 15 i to będzie pożegnanie z Toty. W moim wykonaniu. Czekajcie, kto to jest? Barcola? Barcola. No 40 milionów piechotą nie chodzi. Nie oszukujmy się, że nie. Tu już zaś gościu słaby. No i moi drodzy, dwie ostatnie paczki, pożegnanie z eventem Toty. Zobaczymy, czy na koniec jeszcze coś fajnego mi ten event przyniesie. No nie powiem, miałem dużo szczęścia, tego gościa trafiłem, 6 miliardów na nim zarobiłem. Piękna historia, piękna sprawa. Też no skład się dużo zmienił, no nie będę oszukiwał, że nie. Ale zobaczymy, jak pożegnamy Toty u mnie. Pamiętajcie, że event się kończy w nocy. Argentyna? Nie Messi. Dybala, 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 100 over. 40 milionów. I ostatnią kartą w tym roku z Toty, którą trafię, jest, moi drodzy, i się z wami żegna Oli Watkins. Do usłyszenia, do następnych odcinków. Powodzenia w nowym evencie neonowym. Cześć!